Magurki są jednym z najbardziej atrakcyjnych szczytów Gorców, natomiast mało znany. Ciągle myślimy o Turbaczu, Gorcu czy Kudłoniu. Bardzo łatwa wycieczka, dość daleko od Krakowa. Odnalazłem skrót przez Zasadne do Ochotnicy Górnej. Oszczędzamy jakieś dziesięć kilometrów. Natomiast jak dojedziemy do punktu startowego we Fryderyków, to musimy zauważyć zna, zna, znanego <clears throat> górala, który, zaraz za którym jest szlak. Natomiast wyznaczają ją szlaki wołoskie, wyraźne, specjalne, atrakcyjne słupy. Kropka zresztą. A gdzieś od roku gmina Ochotnica, jak myślę, dodatkowo oznakowała to tymi znakami biało-czerwonymi, które są pieczołowite przywiązane sznurówkami, a nie przybite gwoździem. Jednym z najciekawszych punktów tej wycieczki jest Kurnytowa chata. Najstarszy niesakralny zabytek w Polsce z tysiąc osiemset trzydziestego czwartego roku, czyli ma sto dziewięćdziesiąt lat, w którym w czasie okupacji bazowała banda ognia, stąd otwory strzelnicze i w którym znaleźli schronienie rozbitkowie z bombowca Liberator, amerykańskiego bombowca, który został zestrzelony i tu się właśnie rozbił w tej okolicy. Bardzo atrakcyjna wieża widokowa, widok na Beskidy i Tatry, a stąd idziemy do, na przełęcz Magurki, niedaleko Ochotnicy, Gorc i tam w lewo niewidoczne było pasmo, pasmo Turbacza. No, to mamy pasmo Radziejowej, no i oczywiście Lubań. Za Lubaniem mamy nasze Pieniny. To będzie Spisz, no i tutaj mamy z kolei Tatry oczywiście. Najpierw będą Bielskie, najwyższa stąd to będzie Wysoka, na prawo nasze, gdzieś tam będzie widać pewnie o Mięguszowiec Rysy kawałek, no i tutaj Tatry zachodnie. A stąd idziemy do, na przełęcz Pańska Przechybka, gdzie jest uroczysko pamięci, gdzie są szczątki Liberatora dodatkowo odwzorowany od jego kadłub.